Otwieram sesję Młodzieżowej Rady Miejskiej. Na sali znajduje się w tej chwili trzydziestu dziewięciu członków, czyli mamy kworum. Ślubuję uroczyście pracować dla dobra i pomyślności młodzieży kształcącej się w Bielsku-Białej. Działać zawsze zgodnie z prawem oraz interesami młodzieży. Godnie i rzetelnie reprezentować swoich wyborców, troszczyć się o ich sprawy oraz nie szczędzić sił dla wykonywania zadań Młodzieżowej Rady.
Słuchajcie, to jest ważny moment, mam nadzieję, w waszym życiu. Może na to jeszcze nie wygląda, ale to jest miejsce, ta sala, gdzie podejmowane są najważniejsze decyzje dla naszego miasta, które w większości wpływają na życie wasze, waszych rodzin. I dlatego też tutaj te posiedzenia Rady Młodzieżowej, która jest dla nas bardzo ważna, będą się odbywały. To jest taka młodzieżowa istota demokracji. Dużo się o tym słowie mówi, mówi się o demokracji, o konstytucji, ale myślę, że zwłaszcza w tych czasach, które w tej chwili mamy, biorąc pod uwagę to, co się dzieje w Ukrainie, zdajemy sobie sprawę, że to ulotne słowo demokracja, które ma wiele znaczeń, ale tak naprawdę oznacza wolność. I to się zaczyna od młodego pokolenia. Jeżeli ktoś, na co liczę w waszym wypadku, pozna te wszystkie bezpieczniki, te mechanizmy demokratyczne, na pewno pozwoli mu to lepiej funkcjonować w świecie. Co to znaczy lepiej? To znaczy tak, że nie dziwi nas, że ktoś ma inne zdanie, że nas to nie drażni, że potrafimy z tym rozmawiać, z tą drugą stroną, bo ścieranie się poglądów jest istotą demokracji. To nie jest nic złego, to jest coś pozytywnego. Tylko trzeba to robić w odpowiedni sposób, z szacunkiem dla wszystkich, niezależnie od ich poglądów, wyznań, orientacji seksualnej, poglądów na różne tematy. I ja jako prezydent bardzo bym chciał, żeby w naszym mieście tak było i myślę, że najgorzej nie jest. Bardzo proszę, żebyście podeszli do tego tak, że to jest jakaś nauka i że reprezentujecie młodzież tego miasta. Także życzę wam wszystkiego dobrego. Wybierzcie się mądrze. Też zapewniam o swojej otwartości, dostępności.